Adam Mickiewicz, pani Twardowska. Jedzą, piją, lulki palą, tańce hulanka swawola. Ledwie karczmy nie rozwalą. Ha, ha, hi, hi hej, że hola! Twardowski siadł w końcu stoła, podparł się w boki jak basza. Hulaj dusza, hulaj woła, śmieszy tumani przestrasza. Żołnierzowi co grał zucha, wszystkich łaje i potrąca. Świsnął szablą koło ucha. Już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału, Co milczkiem wypróżniał rondel, Zadzwonił kieską pomału. Z patrona robi się kondel. Szewcu w nos wyciął trzy szczuki, Do łba przymknął trzy rureczki, Cmoknął cmok i gdańskiej wódki Wytoczył ze łba pół beczki. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, Kielich zaświstał, zazgrzytał, Patrzy na dno, co u licha? Po coś tu ku mnie zawitał? Diablik to był w wódce na dnie, istny Niemiec sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa. Z kielicha aż na podłogę. Pada, rośnie na dwa łokcie, nos jak haczyk, kurzą nogę i krogulcze ma paznokcie. A Twardowski, witam bracie! To mówiąc bierze obcesem. Cóż to, czyliż mię nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mnąś na łysej górze robił o dusze zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty i bisy. Miały słuchać twego rymu. Ty, jak dwa lata przebiegną, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i siedem lat uciekło, cyrograf nadal nie służy. Ty czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, Nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Kładę areszt na Waszeci. Twardowski ku drzwiom się kwapił. Na takie dictum acerbum. Diabeł za kontusz ułapił. A gdzie jest nobile verbum? Co tu począć? Kusa rada. Przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na koncept wpada. I zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt, Mefistofilu. Tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo trzy razy, zaprząc ciebie do roboty, a ty najtwardsze rozkazy, musisz spełnić co do joty. Patrz, oto jest karczmy godło, koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koni niech skopyta utnie. Skręć mi przy tym biczyk z piasku, żebym miał czym konia chłostać, i wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie z ziarnek orzecha, Wysoki pod szczyt krępaku. Z brud żydowskich ma być strzecha, Pobita nasieniem z maku. Patrz, oto na miarę świeczek, Cal gruby, długi trzy cale, W każde z makowych ziareczek Wbij mnie takie trzy brytnale. Mefistofil duchem skoczy, Konia czyści, karmi, poi, Potem bicz z piasku utoczy I już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa, Próbuje podskoków, zwrotów, stępa, galopuje, kłusa, patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś panie bisie, lecz druga rzecz nieskończona. Trzeba skąpać się w tej misie, a to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe sługa musi. Skąpał się biedak po szyję. Wyleciał potem jak z procy. Otrząsł się brum, parsknął raźnie. Teraz już w naszej mocy najgorętszą odbył łaźnie jeszcze jedno będzie kwita teraz pęknie mod czartowska patrzaj oto jest kobita moja żoneczka twardowska ja na rok u belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie przysiąż jej miłość szacunek i posłuszeństwo bez granic złamiesz choć jeden warunek już cała ugoda na nic. Diabeł do niego, pół ucha, pół oka zwrócił do samki, niby patrzy, niby słucha, tymczasem już blisko klamki. Gdy mu twardoski dokucza, od drzwi, od okien odpycha, czmychnąwszy dziurką od klucza, dotąd jak czmycha, tak czmycha.